Hejka kochani rodzice i wszyscy pozostali. Dawno już nie nagrywałam e, żadnych zakupów dziecięcych. Nie wiem czemu, a robię to przecież na bieżąco, bo dzieciaki rosną jak e, na drożdżach. <clears throat> Ale stwierdziłam, że też bardzo często się pytacie o różne promocje w Stanach, e, właśnie na dziecięce ubrania i w ogóle o dostępność różnych ubrań i cen. Bardzo Was to zawsze ciekawi, więc dzisiaj, jak widzicie po tytule, robię dla Was filmik dość taki nietypowy, bo uwaga, na promocjach w H and M-ie, w H and M-ie była promocja i kupiłam ubranie i kupiłam ubrania za dolara, wyobrażacie to sobie. Może nie wszystkie, ale bardzo okazyjne były ceny i zaraz zobaczycie, co można kupić za dolara w amerykańskich dziecięcych sklepach odzieżowych. <laughs> Jak to wyszło jak jakaś reklama normalnie. No ale dobra. Zacnę może od rzeczy, która nie kosztowała dolara, ale była też wyjątkowa dobra cena i opowiem Wam, że bezrękawniki, bo o nich właśnie mowa, kupuję bardzo często w H and M-ie, bo one mają super cenę właśnie w tym teraz okresie. Teraz mamy luty, właśnie styczeń, luty, można już kupić je po tych właśnie zimowych promocjach i one bardzo często zostają, bo uwaga, jeżeli przyjedziecie na Florydę właśnie w takim czasie, to pomyślcie sobie, że tutaj e, rzadko kto kupuje grube swetry, bluzy jakieś takie cieplejsze, polarowe na przykład, bezrękawniki, kurtki puchowe, czy na przykład zimowe buty. No bo hello! <laughs> W końcu to tropiki. Jest teraz, nie powiem, dużo chłodniej na Florydzie niż zazwyczaj, ale to i tak nie trzeba nosić aż takiego bezrękawnika, chociaż się zdarza. Zdarza, zdarzało się teraz parę takich dni naprawdę zimnych. E, możecie się śmiać lub nie, ale naprawdę odczuwalność temperatury była bardzo niska. Mimo tego, że temperatura na przykład była dziesięć stopni, no to odczuwalność gdzieś tak pięć, trzy, coś na tej zasadzie. No ale dobra. E, bardzo często kupuję bezrękawniki. Dlaczego? Dlatego, że e, no jak wiecie, my wyjeżdżamy też w góry e, i tam taki bezrękawnik to jest idealna rzecz, e, no, można ją nosić o każdej porze. W tym roku też nas zima zaskoczyła tam w górach, więc było naprawdę mroźno i zimno, e, ale zazwyczaj e, dzieciaki mogą chodzić w takich bezrękawnikach, tylko gruba bluza do tego. I tak samo dla Wiktorii bardzo często kupuję bezrękawniki właśnie w tym okresie. Czasami nawet się zdarzą jeszcze na wiosnę rzeczy, że zostają i można je wtedy kupić. Tak samo mogę Wam polecić, że jeżeli idziecie do jakiegoś lumpeksu tutaj amerykańskiego, tak jak ja ostatnio znalazłam dla Kacpra Piękne dwa e, wełniane swetry e, Gapa firmowe za po prostu śmieszne pieniądze, dwa trzy dolary one kosztowały, e, to e, tego nikt nie kupuje tam. One zostają i naprawdę można złapać bardzo fajne e, okazje. Tu jak widzicie bezrękawnik z H and M-u, taki fajny, kaptur się odpina, em, oczywiście z dinozaurami, ale powiem Wam, że to całkiem przypadkowo zrobiłam, bo Marek mówi: Jany, wszystko mu kupiłaś dinozaury. No rzeczywiście Kasper bardzo lubi nosić dinozaury, ale też i samochody, e, ale akurat wiecie, no jest taka moda chyba na dinozaury, znowu powróciła, więc taki bezrękawnik i on, uwaga, wcześniej kosztował dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz kosztował dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc naprawdę się bardzo opłacało. Idę po kolei, tak jak mi rzeczy leżą. Kolejna rzecz za całe pięć dolarów, bluza z kapturem. I powiem Wam, że jeżeli jesteście świeżo upieczonymi mamami, dopiero będziecie kupować takie rzeczy dla swojego dziecka, to ja z czystym sercem polecam Wam dużo bardziej bluzy rozpinane przez środek niż te przez głowę, zwłaszcza z kapturem. Jakoś lepiej mi się to zakłada, zawsze jest to wygodniejsze i też możecie ubrać e, wygodniej to też jest, jeżeli się zrobi raptownie ciepło, możecie zdjąć bluzę i proszę bardzo, i jest. Bluza wcześniej kosztowała czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, e, taka fajowa, zobaczcie, bluza niebieska, śliczny kolor. Kolejne to są spodenki. To, co lubię w spodenkach akurat z H and M-u, to jest to, że te sznurki naprawdę działają i naprawdę można je tutaj ściągnąć, bo w większości spodniach, które tutaj kupuję, e, jakichś amerykańskich firm, e, no to niestety, ale te, te, te sznurki nie działają, one są tylko dla, takie dekoracyjne bardziej. Tu mamy akurat też e, takie całe szkielety dinozaurów, jak widzicie. Fajne, takie grubsze, mm, na takim troszeczkę polarku. No idealne tam w góry będą. Sądzę, że dwa sezony spokojnie e, będą e, dawały radę. Teraz wiecie, podwinę jeszcze nogawkę, a w przyszłym roku będą takie, jak powinny być. Em, to są też spodenki na dwa trzy lata. Wszystkie takie kupiłam właśnie z H and M-u. Wcześniej kosztowały dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, teraz sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejne spodenki z tej samej serii, tym razem w, w... To jest chyba krokodyl, jeśli się nie mylę. Nie aligator, tylko krokodyl. Ehm, też wcześniej kosztowały dziewięćdziesiąt dziewięć i te kosztowały tylko pięć dolarów, więc super. No i teraz rzecz, którą kupiłam, uwaga, za całego dolara. Bluza była przeceniona. Muszę Wam to pokazać, zobaczcie. Cały dolar. E, bluza była przeceniona z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest na dwa cztery lata, więc sądzę, że też bluza na parę sezonów będzie. Też jest z takim fajnym polarkiem pod spodem i z fajnym napisem. <laughs> Bardzo wymagane. E, taka bluza i ostatnia bluza i ostatnia rzecz w sumie z H and M-u można powiedzieć. Też taka fajowa bluza. Marek się trochę śmiał, mówi, A to nie jest dla Wiktorii? Takie błyszczące? A ja mówię, no nie, fajne jest. Przecież on jest jeszcze mały, może takie nosić, nie wiem, jakoś tak Markowi, wiecie, nie pasowało, że dla chłopca. Fajna niebieska bluza, mm, przeceniona z czternastu dziewięćdziesięciu dziewięciu na osiem dziewięćdziesiąt dziewięć i takie piękne, błyszczące dinozaury. Więc super. E, powiem Wam, że dla Wiktorii też czegoś szukałam. Nic totalnie nie było. Nic, nic, kompletnie nic. E, ale za to Wiktorii kupiłam w innych sklepach, co Wam właśnie zaraz pokażę. Ale tu jeszcze po kolei, jak mam, wiecie, stosik ułożony, to pokażę Wam e, koszulkę. Właśnie teraz wymieniam koszulki Kasprowi z tej rozmiarówki dwa lata na trzy, bo Kasper jest, wiecie, potężny w plecach i rzeczywiście są dużo, dużo lepsze, takie większe, ale to jest wyjątkowo jakaś duża, mi się wydaje. I ta ma fajną właśnie taką firmę Maximus Rex. Jeżeli byście byli zainteresowani, to wpiszcie sobie, bo naprawdę świetne, świetne, to, świetne te mają te koszulki, bo już to jest nie pierwsza koszulka z tej firmy Kacpra. Te akurat znalazłam w Rossie. Best Brother, bardzo też wymowny napis, bardzo mi się podobały też te przejścia, te takie, wiecie, kolorystyka. I ona kosztowała wcześniej osiem dolarów, a ja ją kupiłam za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo fajna koszuleczka. Dwie koszulki też Kacprowi kupiłam um, w Targecie za cztery pięćdziesiąt i tutaj mamy takiego pięknego, wiosennego już e, dinozaura. Bo wiem, że jak teraz nie kupię, słuchajcie, takich koszulek właśnie wiosennych czy wielkanocnych, to już później nie będzie, e, więc stwierdziłam, że już będę przygotowana. No i tutaj taka fajna koszulka na przebranie później z eleganckiego stroju na e, Wielkanoc. Takie fajne pterodaktyle z jajeczkami, jak widzicie, zbierają jajka. No super. No i teraz koszulka dla Wiktorii, która jej się bardzo spodobała. Powiem Wam, że tak jak wcześniej, co było z jednorożcami, to wszystko po prostu można było. Spodnie, spodenki, koszulki, gumki, w pokoju wszystko musiało być z jednorożcami. Teraz nie. Teraz po prostu Wiktoria powiedziała nie jednorożcom, już nic nie chce w jednorożce i teraz się tylko godzi na koszulki. Ona ma takich swoich bohaterów mm, różnych. Też te animacje takie, jak kojarzycie, księżnicz, księżniczka z księżyca czy coś takiego, to chodzi o ten rodzaj tej kreskówki. Jezu, ja teraz nie, nie mogę sobie przypomnieć. To właśnie Wiktoria bardzo lubi takie koszulki i ma takich parę. Udało nam się właśnie kupić w Targecie ostatnio, ale też bardzo lubi cały czas właśnie motyw kosmosu, NASA, Bardzo jej się to podoba. Planet, no bo jak wiecie, Wiktoria cały czas marzy o tym, by zostać astronautą. No i tutaj oczywiście taka koszulka z NASA. Czekajcie, bo łapie ostrość na mnie, widzicie? Taki ładny napis. Śliczna jest, taka szara, takie ładne ma tutaj wykończenia. No bardzo mi się spodobała, taki ładny, delikatny motyw. No i motyw tęczy Wiktoria jeszcze uwielbia cały czas. Z dziesięciu dolarów na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć przecenione. I teraz pokażę Wam większość rzeczy, które właśnie kupiliśmy w Rossie. W sumie to większość w Rossie kupiliśmy rzeczy. Bardzo lubimy Rossa ze względu na to, że tak jak damskich czy męskich rzeczy rzeczywiście się trzeba tam troszeczkę naszukać, bo jest tych rzeczy tam od groma, ale buty, torebki możecie tam naprawdę po okazjonalnych cenach kupić, właśnie takie firmowe jak Tommy, Guess, um, Kevin, co tam jeszcze jest? Armani Exchange, Nautica, czy na przykład Champion. Teraz Champion jest bardzo na czasie, zauważyłam. I ja kupiłam właśnie Wiktorii takie spodnie, ale akurat one mi się spodobały, nie to, że tam akurat muszą być Championa. Chociaż ja też Championa lubię bluzy, mi się podoba ich kolorystyka, to jak są wykonane, to przede wszystkim, że to wiecie, możecie prać i z tym się nic nie dzieje. I te spodnie kosztowały wcześniej, no właśnie, ile one wcześniej kosztowały? dwadzieścia osiem dolarów, a ja kupiłam za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajne, grube, takie wiecie, spodnie dresowe. One są troszeczkę większe na Wiktorię, też mają taki fajny tutaj polarkowe mm, wykończenie. I tu mają taki właśnie duży napis na nogawce, o widzicie? Tu. One też pewnie troszeczkę jeszcze teraz będą za, za duże na Wiktorię, ale i tak pewnie je sobie już założy. I to słuchajcie, podobną też ma z Pumy, bardzo podobny dres. I Wiktoria uwielbia, jak jesteśmy w górach, to w takich dresach najbardziej lubi chodzić. Ale wiecie, muszą być kolory, nie może być nudno, tak Wiktoria mi kiedyś powiedziała. Tutaj kolejną koszulkę, też taką jak widzicie w tęczowych klimatach, z bohaterem Disneya, z dziewięciu na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona też jest troszeczkę większa, ta koszulka, dłuższa. Kolejna koszulka dla Kacperka, też z Championa. Spodobał mi się kolor, najbardziej kolor mi się spodobał. Z dziesięciu na pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tu mamy też kolejną koszulkę dla Kacpra. Ja powiem Wam, że tych koszulek naprawdę lubię mieć dużo, bo ja go non-stop przebieram. Niestety Kacper jeszcze cały czas się brudzi, czy to przy jedzeniu, czy jak jesteśmy na dworzu, to cały czas piorę i wiecie, suszę <laughs> i go przebieram, więc potrzebuję tych koszulek sporo. Um, białe zazwyczaj zostawiam gdzieś na jakieś wyjścia, jak gdzieś idziemy, bo najczęściej to są takie, wiecie, kolorowe, jakieś czarne, żeby później te plamy <laughs> lepiej zmyć. E, z ośmiu na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć taki fajny T-Rex w słuchawkach i tu wybierała siostra dla brata.
To też wybrała Wikusia. Mówi, nie mama, musisz mu wziąć tą koszulkę. Zobaczcie, jaki fajowy. Też w słuchawkach. Z ośmiu na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. I to też Wikusia wybrała. Też z ośmiu na trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dino Boss. No ta to nam się tak podobała z Wiktorią, że to idealnie pasuje dla Kacperka. I e, dla Wikusi koszuleczka, e, zobaczcie, z królem lwem. E, taki fajny skład. E, tutaj jest ona tak fajnie wiązana, a z tyłu, żeby się nie przejmować. <laughs> Więc to jest też idealna koszulka e, dla Wikusi. Ona bardzo się zawsze, wiecie, wszystkim przejmuje, e, stresuje, bidulka moja, e, bo wiecie, wszystko chce, żeby było tak naprawdę super ekstra, więc mówię, ta koszulka jest dla niej z jedenastu na sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te disneyowskie są zawsze droższe troszkę. No i co my tu mamy? A, jeszcze Wikusia pomyślała o swojej nauczycielce. Zobaczcie. Taką lamę, bo ponoć jej nauczycielka i wychowawczyni zresztą kocha lamy. I to jest prezent na walentynki już dla Wikusi. Dla, dla właśnie jej nauczycielki. Tu są te gumy takie w kształcie serduszek. Za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć taka fajna, słodka lama. Będzie sobie mogła nawet na biurku leżeć. Co my tu jeszcze mamy? A, tu jeszcze mamy bluzę. Bluza jest czempiona z dziewiętnastu na czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jaka fajna. No tak mi się spodobały te kolorowe napisy. Taka biała, fajna. I to ona, ta bluza jest cieniutka, więc tutaj też spokojnie mu mogę na Florydzie założyć. I jeszcze dla Wikusi kupiłam takie fajne e, gumki. Jak zobaczcie, one mają takie fajne e, przebarwienia. E, mega mi się spodobały. Wikusia lubi ostatnio takie właśnie duże, duże gumki i one były, mm, ja je kupiłam akurat w T J Maxie z siedmiu na cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No i to wszystko, moi drodzy. E, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Postaram się te inne firmy zostawić Wam w opisie na dole filmiku. E, może mi się uda coś tam e, znaleźć jeszcze e, na, na sklepach, nie tylko w tych outletach, gdzie ja to kupiłam, tak jak właśnie T J Maxx, Ross, um, tylko właśnie e, może Wam się będzie um, udało gdzieś to zamówić. E, no i zapraszam Was też na społeczność, na zakładkę społeczność na moim kanale. Tam możecie zostawić komentarz do tego filmu. Słuchajcie, ja nie wyłączam e, tych e, komentarzy, niestety to YouTube robi e, i tak już chyba niestety zostanie. Nie wiem, może kiedyś się to zmieni. E, tak jest i tak musimy sobie niestety radzić. No i powiem Wam, że już nowe zmiany u Wiktorii w pokoju, ale to już w kolejnych filmikach. Powoli, powoli już kompletujemy nowe meble. Będziemy też zmieniać, no będziemy tam zmieniać u Wiktorii, więc już Wam więcej nic nie będę robić, takich wiecie, spoilerów. Też troszeczkę u Kacperka się zmieni pokój, więc pewnie E, pewnie zobaczycie takie małe przemiany. Małe przemiany będą u Kacpra, a duże przemiany będą u Wiktorii w pokoju, więc y, czekajcie na metamorfozy. Zawsze ja lubię takie mm, oglądać filmy, bo to jest bardzo duża inspiracja, żeby się czymś, wiecie, zainspirować do urządzenia pokoju e, dziecięcego. Dobra, to ja już się teraz z Wami żegnam. Do usłyszenia, buziaki. Pa!